I co, jeszcze nie znalazłeś tych kluczyków?
No nie, no szukam, Ewunia. Śnieg przesiewam, bo tutaj gdzieś zgubiłem, jak szłem. Także zobacz. Ojej, jak zmarzłem w ręce, Ewunia, taki mróz, tak zimno.
Chodź do domu i się nie wygłupiaj.
No.
Śnieg stopnieje i się znajdą kluczyki.
Nie, no muszę znaleźć, nie? Ale zimno.
A, w, a włóż ręce do kieszenia i chodź do domu.
No. Ty!
Co?
Zobacz! W kieszeniu były, o kurde! A ja, widzisz, w tej bluzie. A ja szukałem, kurde. Tyle przesiałem, cały ten. Całe podwórko przesiałem.
Ale chociaż odśnieżyłeś. Dobra, chodź szybko do domu na gorące herbatę.
Ale zmarzłem, ojej.